O, jakież to uczucie klęczeć przed marną kopią, jak to mówiłeś wcześniej. Czy ona aby nie jest zbyt obezwładniająca? Nagle holiańska kobieta przybywa na miejsce. Mężu, co się stało? Ania, jesteś cała. Morkus, co tu się stało? Pomogę ci. Nie, zabierz dziecko i odejdź jak najdalej stąd. Ale nie każ mi się powtarzać. Idź. Ho, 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 ho. Myślisz, że na to pozwolę? Wyciągnął drugą rękę przed siebie, celując w kobietę i dziecko. Jego dłoń zaczęła dymić w kompletnie czarnym kolorze. W tym momencie Morkus obsunął się spod ręki, krzycząc: Nie przejdziesz przeze mnie, potworze! O, próbuj swego szczęścia. Morkus starał się trafić go, lecz był po prostu zbyt szybki. Oj, no co jest, stary? Boisz się przeciąć, czy jak? Ho, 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 ho. Interesująco prawisz. Jak na te okoliczności. Cóż, więc pozwolę ci na jedno uderzenie. Możesz wybrać, w które miejsce chcesz. Jestem otwarty. Morkus poczuł się dość zdezorientowany. Co powinienem zaatakować? Głowa jest najlepszym miejscem do wyboru, ale jestem pewny, że jakoś ją chroni. Pełne uderzenie w tułów? Nie sądzę, że byłoby aż tak silne bez przygotowania, by przeciąć go w pół. A jest jeszcze dziewięć takich, więc im mniej sztuczek zna, tym lepiej. Poza tym nie sądzę, by podziałało to na niego dwa razy. Więc nogi. Hmm. Nie sądzę, że zmusiłoby go to do pozostania na ziemi. O, widzę, że spie- nie śpieszysz się z atakiem. Cóż więc ja wybiorę za ciebie, Morkus. Kurwa. Lepiej zablokuj ten atak. Popędził na Morkusa z pięścią przygotowaną do uderzenia. Zablokował ją, spychając ją na bok. A więc nawet gdy byłem otwarty, nie potrafiłeś wykorzystać tego w żaden sposób. Cóż, nie byłbym tego taki pewny, będąc na twoim miejscu. Co? Zamachnął w powietrzu mieczem i nagle ręka została odcięta czymś niczym zmarszczka na wodzie odchodząca od miejsca, które dotknął, by odepchnąć atak. Cóż, nie wyglądasz już na tak pewnego siebie. Ho, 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 ho. Mógłbym walczyć z tobą, nawet w tym kalectwie, ale dam ci coś, czego nigdy nie zapomnisz. Siebie. Kopia zaczęła się roztapiać, pozostawiając po sobie tylko zbroję i cień opuszczający nią i przelatujący za Markusa. Ale gdy on obracał się, by zobaczyć, dokąd leci, niespodziewana siła odrzuciła go daleko w tył. Jego serce zaczęło bić mocniej i szybko, tak, że nie mógł się ruszyć ani nawet złapać tchu. Ten był autentyczny, prawdziwy, imperator, niszczyciel, Redax.